Dzień dobry, Wielkopolska Siatkówka na wyjeździe. Dzisiaj może troszkę mniej o siatkówce, a więcej o psychologii, bo naszym gościem jest Marta Magda, psycholog i pedagog. Cześć, Marta.
Cześć, witam cię serdecznie.
Jako że to program o siatkówce, zaczniemy od siatkówki. Lubisz siatkówkę, oglądasz siatkówkę, czasem interesujesz się, czy raczej nie?
Uwielbiam, ale może zacznijmy od tego, że się już bardzo długo znamy, tak? <laughs>
Tak, no ponad 20 lat, mimo że nie widać tego po Marcie, <laughs> ale tak to tyle to trwa. To w takim razie jaki jest twój, może nie to, że związek z siatkówką, ale jak interesujesz się siatkówką?
Uwielbiam siatkówkę, zresztą od wielu, wielu lat. Nie ukrywam, że pochodzę z miejsca, w którym wychował się, urodził i zresztą później grał też Mariusz Wlazły.
Tak, okolice Wielunia, też nie będziemy ukrywać, że tam się <laughs> poznaliśmy. No dobrze, w takim razie przejdźmy do meritum, czyli psycholog, tak? Jak ważne jest w życiu młodych ludzi uprawianie w ogóle sportu lub jakichś innych aktywności?
Jeżeli chodzi o siatkówkę, to jest to gra zespołowa. Dziecko w ten sposób uczy się panowania nad swoimi emocjami, co później ma też wpływ na jego takie codzienne życie. Łatwiej sobie radzi w szkole z gorszymi okresami, z gorszymi ocenami. Potrafi przede wszystkim nazwać swoje emocje, a w ten sposób też sobie z nimi radzić.
Czy w ogóle jakaś aktywność pozaszkolna, można powiedzieć, jest wskazana u dzieci, czy raczej niekoniecznie? Zależy oczywiście od wychowania rodziców.
Jest wskazana, jest też bardzo ważna. Ja mam na przykładzie swoich dzieci mogę powiedzieć, bo mam ich czwórkę w różnym wieku, także my ten czas pozaszkolny spędzamy zawsze bardzo aktywnie.
To jest zapisywanie się do różnych klubów, różnych kółek, kółek zainteresowań i w ten sposób, czy jak ktoś po prostu nie ma możliwości, bo w jego najbliższej okolicy no jest to utrudnione, czy rodzice mogą zapewnić też takie rzeczy?
Oczywiście, rodzice jak najbardziej mogą zachęcać, ja wręcz powiem inaczej, mogą zaszczepić ten taki bakcyl sportowy. Dziecko w ten sposób obserwuje rodziców, nam nawet często nie zdajemy sobie sprawy z tego, jak dziecko nas obserwuje. Jednak no, taka jest prawda, obserwują nas dzieci, a przede wszystkim nas naśladują, więc jeżeli my im pokażemy taką lub inną aktywność, to jak najbardziej one będą brały z nas przykład i to jest bardzo ważne.
Rozwój dziecka, to, no bo to jest najważniejsze, bo ono kształtuje jakby potem, jakim będzie dorosłym człowiekiem. Co trzeba zrobić, aby dziecko wyrosło, może tak, raczej nie miało za dużo stresu w swoim dzieciństwie, w swoim wychowaniu.
Ja myślę, że to zależy od rodziców, ale też od wielu innych czynników. Na pewno musimy dbać o ten rozwój fizyczny, który zresztą bardzo jest związany ze sportem. Wrócę do tego sportu jeszcze. Dziecko podczas swojej aktywności bardziej dotlenia swój mózg, co powoduje, że mózg jest bardziej aktywny, szybciej przyswaja informacje i jest dużo, dużo łatwiej później takim dzieciom.
Jesteś psychologiem, pracowałaś w szkole. Z jakimi problemami spotykałaś się na co dzień?
Z różnymi problemami, przyznam szczerze.
Nie mówimy oczywiście o twoich problemach, tylko <laughs> z kim do ciebie przychodzili twoi pacjenci.
Tak, oczywiście o tym ja też mówię. Dzieci przychodzą z różnymi problemami. Ja się w ogóle bardzo cieszę, że przychodzą bardzo chętnie, ponieważ psycholog jest jeszcze takim zawodem dla dzieci czasami bardzo wstydliwym. Nie, nie pójdę do psychologa, bo będzie się ze mnie śmiał, bo będą się śmiały ze mnie inne dzieci, które zauważą, że ja na przykład wychodzę z gabinetu psychologa, co też jest w szkołach dużym problemem. Ale na szczęście to zaufanie do nas jest coraz bardziej, jest coraz większe i ja się z tego powodu bardzo cieszę. A problemy są różne, naprawdę różne.
A ogólnie duże zainteresowanie jest taką pomocą psychologiczną, czy po prostu siedziałaś i okazuje się, że przez cały dyżur no, nikt się do ciebie nie zgłosił? Czy raczej brakowało ci wolnych terminów?
Nie, raczej nie było takich <laughs> sytuacji, żebym się nudziła w swoim gabinecie. Bardzo często przychodzą dzieci, które nie radzą sobie z porażkami, również sportowymi. Nie ukrywam, że to też jest duży problem. Z czym to się wiąże? Wiąże się to z oczekiwaniami rodziców. Czyli rodzice jak gdyby swoje oczekiwania, coś, co w życiu im się nie udało, jeśli chodzi o sport, albo po prostu stwierdzili, że nie będą tego sportu kontynuując, a na przykład trenowali, później jak gdyby przekładają to na dzieci. I dzieci może nie tyle są zmuszane, ale czują bardzo dużą presję, aby oczekiwania rodziców spełnić. I dziecko później jest na przykład na zawodach, jeździ na zawody i bardzo się boi porażki. Boi się tego, że nie spełni oczekiwań rodziców, że nie spełni oczekiwań swojej rodziny, czy w ogóle znajomych. I to jest największy ból i problem, jeśli chodzi o sport i psychologię sportu u dzieci.
To w jaki sposób rodzice powinni postępować? Bo mam wrażenie, że po sukcesach Lewandowskiego, załóżmy, który jest takim, <clears throat> czy Iga Świątek, tak? No, największe nasze skarby narodowe, że czy nie jest tak, że czasami rodzic od razu od małego jakby nie postrzega dziecko jako inwestycji, tak? Że jak od małego zacznie dzieciak grać w cokolwiek, to za chwilę jakby to się spłaci. Czy w jaki sposób rodzice powinni zachęcać do sportu, a niekoniecznie przymuszać do sportu?
No na pewno musimy dziecku pokazywać te aktywności, że są takie możliwości. Dzieci czasami zniechęcają się, czyli nie wiem, zakładamy, żeby chodziły na piłkę, ale to dziecko tak naprawdę tą piłką się nie interesuje. Musimy próbować różnych sportów i próbować, nawet jeżeli nie będzie chciało pójść, to pójdźmy po prostu z nim. Spróbujmy tej aktywności z nim. Oczywiście są rodzice, którzy tak mówią, dobrze, to zobacz, jakie to są pieniądze, zobacz, jak można żyć, jak żyje właśnie Lewandowski. Nie, ja uczulam na takie sprawy. Nie idźmy w ogóle w tym kierunku. Musimy pokazać dziecku, jak sport jest fajny, jaką jest przyjemnością, no i na pewno dawać przykład tej przyjemności.
A jak długo trzeba może nie namawiać, nie nakłaniać, ale być cierpliwym jako rodzic do dziecka, które zniechęca się po dwóch, trzech treningach, zmieniamy mu dyscyplinę, zapisujemy na inną, kolejne dwa, trzy treningi. Czy mamy do skutku szukać, czy po prostu znaleźć gdzieś jakąś taką iskierkę i powiedzieć mu, że no nie wiem, spróbuj przez tydzień, dwa, trzy i dopiero wtedy potem zdecydujemy. Jak to się powinno dokładnie odbywać?
Szukajmy, pomagajmy, pokazujmy, ale nigdy nie zmuszajmy. Nie mówmy dzieciom, że bo ty musisz to, bo ty musisz tamto, ten sport jest najlepszy, on może być najlepszy dla nas, ale niekoniecznie dziecko musi mieć takie predyspozycje do tego akurat sportu.
A czy nie będzie syndromu przegranego u dziecka, które zrezygnuje z jednego, drugiego, trzeciego, piątego sportu i nagle powie do mamy, taty, ale mama, słuchajcie, ja sobie nigdzie nie poradziłem, znaczy, że jestem najgorszy we wszystkim. Jak walczyć z taką sytuacją, bo pewnie takie coś też się zdarza.
Jak najbardziej musimy próbować z tym walczyć. Ja nie ukrywam, że dzieci są dzisiaj bezwzględne, jeśli chodzi o drugiego człowieka, o drugie dziecko w ogóle. Ja bardzo często spotykałam się z takimi problemami, gdzie dziecko było odrzucane, ponieważ było otyłe, było w tym takim języku powszechnie używanym, było po prostu za grube. Ten był chudy, ten był gruby. No niestety dzieci są bezwzględne. Musimy tłumaczyć dzieciom, musimy je po prostu naszykować, jeżeli takie problemy się pojawiają wśród rówieśników.
W takim razie jak walczyć z tym ogólnym hejtem, kiedy dziecko przyjdzie ze szkoły i powie: mamo, bo tam się ze mnie śmieją?
Musimy z dzieckiem dużo rozmawiać. Przede wszystkim o tych problemach. Nie wszystkie dzieci nie o wszystkich problemach będą chciały nam powiedzieć. My jako rodzice jesteśmy tą pierwszą osobą, tą pierwszą taką pomocą, gdzie musimy temu dziecku poświęcić czas. To jest czas, to jest poświęcony czas. Nasze życie jest teraz tak szybkie i właściwie praca i ta cała gonitwa za pieniędzmi, brak czasu dla dzieci, to powoduje duże problemy. Musimy w pewnym momencie zatrzymać się i znaleźć ten czas również dla dziecka.
A czy do twojego gabinetu przychodziły dzieci poza wiedzą rodziców, czyli oni nie chcieli się specjalnie pochwalić rodzicom, że byli u psychologa, ale przyszli do ciebie, no i zaczęli się zwierzać ze swoich problemów i szukali ratunku u ciebie?
Oczywiście to jest taki powszechny problem, znaczy problem, to nie jest właściwie problem, bo mnie akurat to cieszy, że dzieci przychodzą tak z własnej woli, takiej nieprzymuszonej. Bardzo ubolewam nad tym, że bardzo często w szkołach nauczyciele wysyłają dzieci do psychologa czy pedagoga na zasadzie takiej za karę troszeczkę, tak? My nie jesteśmy po to, żeby dziecko się bało do nas przyjść. U nas drzwi są bardzo często otwarte, ja nawet w trakcie przerw, czy też nawet na lekcjach drzwi od mojego gabinetu były zawsze otwarte, aby dziecko wiedziało, że one są otwarte i że może do niego wejść czy zapukać w każdej chwili.
Ale czyli chcesz powiedzieć, że no, dzieciak jest niegrzeczny po prostu na lekcji, nie wiem, rzuca papierkami w kolegów, koleżanki i nagle nauczyciel mówi, nie mogę sobie z tobą poradzić, idź do pani Marty, ona pewnie ci pomoże.
Niestety zdarza się to jeszcze.
No ale to w takim razie jak ty współpracujesz wtedy z takim dzieckiem? Czy ty w ogóle informujesz rodziców, że była taka sytuacja, że dziecko odwiedziło twój gabinet, czy to raczej starasz się najpierw zdefiniować problem dziecka i ewentualnie potem zdać raport rodzicom, bo chyba powinni wiedzieć, co się dzieje?
To zależy, jaka jest sytuacja. Wiadomo, że są sprawy, o których rodzice muszą wiedzieć. Właściwie o wszystkich sprawach tych takich poważnych muszą rodzice wiedzieć. W szkole się to troszeczkę inaczej odbywa. Ja zawsze na samym początku roku szkolnego starałam się wejść do każdej klasy i powiedzieć, kim jestem, przedstawić się, że jestem psychologiem szkolnym, że w każdej chwili mogą do mnie przyjść z każdym problemem, że nie jestem w szkole tylko dla dzieci, które przychodzą do mnie za karę, że mogą przyjść, co było bardzo ważne, że mogą przyjść do mnie z problemami, ale też mogą do mnie przyjść z rzeczami, którymi po prostu chcą się pochwalić, czyli jakimś sukcesem, na przykład sportowym, czy jakimkolwiek innym, jakąś dobrą oceną. To są takie relacje, które są bardzo ważne i ja zawsze przykładałam do tego wagę, zawsze uważam, że fajnie jest się przyjść, przedstawić, że szkoła ma psychologa, że dziecko może w każdej chwili przyjść.
Mam dwa pytania, oby mi nie uciekły obydwa. Zacznę od pierwszego. Czy takie dzieci nie są czasami wytykane palcami, że rówieśnicy powiedzą, oj, on chodzi do psychologa, więc pewnie coś ma tam nierówno z głową?
Dzieci bardzo się tego boją tak naprawdę, więc są dzieci, które oficjalnie o tym mówią w klasie, czy nie wstydzą się tego, ale są dzieci, które przychodzą po cichutku porozmawiać i na końcu mówią tylko proszę, niech pani nikomu o niczym nie mówi. Bardzo ważne jest to zaufanie między dzieckiem a psychologiem. Czyli dziecko musi Ufać. Musi wiedzieć, że ja nikomu tego nie powiem, z nikim o tym nie będę rozmawiała. To jest coś, czego brakuje czasami u rodziców. Czyli oprócz tego, że rodzice nie mają czasu, to dziecko nie zawsze z rodzicem chce o wszystkich problemach porozmawiać.
No właśnie, a czy to nie jest trochę nie psychologia, a spychologia, że rodzicom się po prostu nie chce pracować nad własnym dzieckiem i mówią, idź do psychologa, on pewnie pomoże, a my będziemy mieli spokój.
Na pewno ta praca między dzieckiem a rodzicem jest bardzo ważna. My oczywiście też zawsze możemy pomóc. Ja zawsze staram się tłumaczyć rodzicom, że jeżeli oni będą mieli jakieś problemy, zawsze mogą do mnie zapukać i zapytać, przyjść, a ja oczywiście nie dam gotowego rozwiązania, bo bardzo często rodzice przychodzą, ale proszę mi dać jakieś konkretne rozwiązanie. Nie, my po prostu tego nie robimy, my nie dajemy konkretnych rozwiązań. My jesteśmy od tego, żeby rodzica naprowadzić, aby pokazać mu, co można z dzieckiem ciekawego zrobić, jak ewentualnie to zrobić.
Czyli to nie działa tak, że ty powiesz nagle, no rodzicu, układaj ze swoim dzieckiem puzzle, spędzicie więcej czasu i to pomoże, tylko wy raczej działacie w ten sposób, żeby rodzic sam wpadł na to, że te puzzle mogą pomóc.
Dokładnie tak, pomagamy odkryć tą drogę, która pomaga dotrzeć też do dziecka. Czasami nawet zdarza się tak, że rodzic przychodzi, ale przecież no, był syn czy córka u pani i co? I on już jest zdrowy? Ja zawsze tłumaczę, że to nie <laughs> jest tak, to nie jest ta droga.
Ile trwa, może nie leczenie, ale czy, nie wiem, komuś pomoże jedna terapia i już go tak ukierunkuje, że będzie ok, a ktoś, nie wiem, potrzebuje roku, dwóch na to, żeby dojść do tego, gdzie jest problem?
To zależy. My w szkole jako tako nie jesteśmy terapeutami, my jesteśmy psychologami, więc działamy troszeczkę inaczej. Staramy się nakierować rodzica, nakierować dziecko, czy też pomóc nauczycielom, bo praca w szkole to też praca z nauczycielami, to nie tylko praca z dzieckiem i z rodzicami, ale również z nauczycielami, więc też pomagamy. Pokazujemy, jak można coś zrobić w inny sposób, jak to wszystko uporządkować.
Ile ogólnie jest psychologów w takich szkołach? Chodzi mi o to, czy ta pomoc psychologiczna jest dostępna, czy no jest tego deficyt?
Jest nas za mało, zdecydowanie. I zawsze to będę mówiła, że jest nas za mało. Szkoły szukają psychologów, ale no niestety nie ma nas.
Teraz tak, kiedy rodzic powinien się zacząć niepokoić, że z jego dzieckiem jest nie tak, czyli jakie są ewentualnie, nie wiem, jakieś pierwsze takie symptomy, które mogą dać rodzicowi do zrozumienia, że coś zaczyna się dziać, no i żeby to się oczywiście nie zaogniło, nie rozpowszechniło jakoś bardziej.
Na dziecko musimy właściwie patrzeć od pierwszego dnia narodzin tak naprawdę, ale w tym wieku przedszkolnym musimy obserwować dziecko już baczniej, musimy wszystkie niepokojące symptomy zgłaszać, zwracać większą uwagę na to, czy dziecko nie mówi, czy mówi w jakiś inny sposób, czy cokolwiek innego, bo w ten sposób możemy bardzo wcześnie wykryć już zaburzenia, które u dziecka się pojawiają w tym młodszym wieku.
Ale to właśnie może być zaburzenia mowy, może być, nie wiem, krzyk, agresja, to są jakieś takie objawy, które mogą powiedzieć, że coś może być nie tak?
Oczywiście to są różnego rodzaju zaburzenia i objaw jest oczywiście też wiele, także musimy zwrócić uwagę i ja bardzo polecam rodzicom, jeżeli cokolwiek nas niepokoi w zachowaniu dziecka, sprawdźmy to. Pójdźmy z dzieckiem, czy to do psychologa, czy to w ogóle do poradni psychologiczno-pedagogicznej.
Czyli lepiej przyjść jeden raz za dużo niż jeden raz za mało.
Dokładnie tak. Obserwujmy dzieci, jeżeli cokolwiek nas niepokoi, zwróćmy się z tym do psychologa, zapytajmy, spróbujmy znaleźć pomoc.
A jak to wygląda u nastolatków? Bo jednak nastolatki są dużo bardziej samodzielne, mają trochę dużo więcej czasu i pewnie no, trochę więcej działają przed no, mediami społecznościowymi, które za przeproszeniem czasami, żeby nie powiedzieć brzydko, no, mogą zniszczyć psychikę.
Tak, dzieci są, młodzież zresztą jest bardzo aktywna w internecie, w mediach społecznościowych. Musimy dziecko uczulić na to, kto jest po drugiej stronie ekranu tak naprawdę, bo tego nie wiemy, nie widzimy tego. Może to być dziecko, a może to być osoba dorosła, także musimy z dzieckiem dużo, dużo rozmawiać. Dziecko musi mieć do nas zaufanie, musi wiedzieć, że jeżeli coś będzie nie tak, będzie mogło z nami o tym porozmawiać.
Czy dzieci narzekają na rywalizację w sieci? Typu ty masz lepsze buty, ty byłaś na tych wakacjach, a ty na jakich? I czy jest takie trochę wytykanie palcem, że ten ktoś jest gorszy?
Tak, zdarza się to jeszcze niestety. To jest widoczne i w sieci, i w szkole, w każdym środowisku.
Czyli co, może nie zabraniamy, ale ograniczamy i kontrolujemy taką sieć u dzieciaka?
Nie zabraniajmy, musimy oczywiście być czujnymi, musimy czuwać nad tym, co się dzieje z naszym dzieckiem, jak nasze dziecko zachowuje się, jak zachowuje się po różnych rozmowach z różnymi osobami. Ja bym też tutaj zwróciła uwagę na dzieci, które tak naprawdę mają jakieś zaburzenia. Ja mogę sama też powiedzieć z własnego takiego doświadczenia, gdzie mój syn właśnie też jest chory, ma zespół Tourette'a i
Co to jest?
Zespół Tourette'a To jest zespół, który objawia się różnego rodzaju tików, tak? Są to tiki i ja pamiętam też taki moment, kiedy właściwie zaczęły te tiki się pojawiać, jak dzieci się z niego śmiały, że tu do kogoś mruga okiem, że tutaj do kogoś macha ręką. I mam też takie właśnie doświadczenia jako rodzic, jak dzieci potrafią być bezwzględne, dlatego tak to wygląda.
Dobrze, to przypuśćmy, że jakieś dziecko ma takie symptomy, czyli od razu udać się do psychologa po to, żeby leczyć coś takiego, czy po to, żeby nauczyć się dziecku po prostu żyć z tymi swoimi wadami, może tak to brzydko nazwę.
No to zależy od zaburzenia. Oczywiście, że pierwszą osobą, którą w ogóle zauważa takie sprawy, takie problemy, jest rodzic, później jest nauczyciel, a później jest psycholog, do którego dziecko w szkole trafia. No na pewno musimy obserwować swoje dzieci, musimy je znać i musimy zwracać na to uwagę, co się z nimi dzieje. Jak dziecko zachowuje się po powrocie z różnego towarzystwa, w którym bywa, jak zachowuje się po powrocie ze szkoły. Musimy po prostu interesować się jego też problemami.
Dobrze, troszkę teraz może jeszcze nie wrócę do sportu, jeszcze jeden temat. No pandemia, tak? Pandemia było coś ekstremalnego, zamknięcie dzieci w domu, odseparowanie od środowisk, których na co dzień się jakby zadawały. Jakie to miało przełożenie z waszego punktu widzenia, czyli jak dużo dzieci po tej pandemii musieliście za przeproszeniem naprawiać?
O naprawianiu tutaj <laughs> bym to troszeczkę inaczej nazwała. Na pewno pandemia przysporzyła nam wielu, wielu problemów. Zaczęłabym tutaj od otyłości, tak? O braku ruchu, o tym, że dzieci cały czas spędzały czas w pozycji siedzącej i takiej zamkniętej, ale też pojawił się stres. Dzieci uległy stresowi i na pewno skutki pandemii będziemy odczuwać bardzo długo. Stres pourazowy na przykład, który powodował u dzieci różne, różne symptomy.
A czy troszkę nie jest tak, że ta pandemia zrobiła takie zamieszanie, że dzieci, które kiedyś spotykały się na podwórku z rówieśnikami, potem zostały zamknięte, więc z tymi rówieśnikami zaczęło się spotykać online i czy przez teraz troszkę lenistwo, a może przez wygodę nie zostali w tym środowisku internetowym?
Na pewno zauważyłam, że e-sport się bardziej uaktywnił, tak? Czyli ten sport zupełnie, zupełnie internetowy.
Ja cały czas uważam i cały czas będę tłumaczyła rodzicom, że aby te skutki one były troszeczkę mniejsze, musimy dzieci zachęcać do tej aktywności i jeśli chodzi o pandemię, to no tutaj to jest temat tak naprawdę rzeka. Możemy tutaj od otyłości po różnego rodzaju inne zaburzenia sięgać i no niestety to był czas bardzo ciężki, nie tylko dla dzieci, ale też dla nas dorosłych.
Troszkę zepniemy klamrą tą naszą rozmowę. Zaczęliśmy od aktywności fizycznych. Ja pochodzę z Poznania, gdzie każdy rodzic ma do wyboru, do koloru różne dyscypliny, różne aktywności, czy to, nie wiem, zajęcia plastyczne, szachy, tańce, pływanie, różne kluby sportowe, tak, nie mówię siatkówka, piłka nożna i tak dalej, ale no ty jesteś tutaj z powiatu międzychodzkiego. Pewnie te <laughs> możliwości są trochę ograniczone, więc co ty byś doradziła rodzicom, w jaki sposób oni mogą ten czas swoim dzieciom zapewnić?
Musimy na pewno dbać o to, aby dziecko miało możliwość pójścia na zajęcia. Ja myślę, że w tych małych miejscowościach już też jest coraz więcej osób, które mają zajęcia w szkole, na przykład na salach gimnastycznych, jakieś judo, jakieś karate i musimy dbać o to, aby dziecko chciało uczestniczyć w takich zajęciach. Na pewno coraz więcej jest samorządów, które chcą organizować takie sekcje również dla dzieci i dla rodziców, aby tą aktywność cały czas pielęgnować.
No dobrze, i ostatni temat. Jesteś też jako tak młoda, ale dosyć sprawnie organizacyjna osoba kandydatką do Sejmu w nadchodzących wyborach. Co byś chciała zrobić lub coś zmienić w zakresie, nie wiem, no po prostu sportu, czyli tym, czym zajmuje się nasz serwis?
Tak, jestem kandydatką, kandyduję z 38 okręgu pilskiego do Sejmu. Trzeba pomóc samorządom. I to na pewno. Samorządy są teraz w niełatwej sytuacji, gdzie nie zawsze mogą sobie pozwolić na to, aby dofinansować zespoły czy osoby, które chcą działać w sporcie. Ja tutaj nie mówię już o jakichś większych pieniądzach, ale chociażby o tym, aby samorząd miał środki, abyśmy pomogli te środki pozyskać, chociażby na udostępnienie, nie wiem, sali na jakiejś hali, tak, aby było ten samorząd stać i zapewnić takie te podstawowe warunki, czyli miejsce, gdzie dzieci będą mogły się rozwijać.
Dziękujemy bardzo. W takim razie mam nadzieję, że niektórzy rodzice wyciągną jakieś wnioski. Rozmowa będzie, może być rozmowa taka potrzebna dla kogoś i co? Zachęcamy do odwiedzania psychologów, nie bania się, bo to taka wizyta na pewno nie zaszkodzi.
Zachęcam, nie bójmy się, musimy w razie potrzeby korzystać z usług psychologa. Ja powiem inaczej, my jeszcze bardzo często pracujemy w stowarzyszeniach. Ja akurat jestem prezesem Stowarzyszenia Sercem Tworzymy Przyszłość, gdzie rodzice również mogą otrzymać bezpłatną pomoc u nas.
To jeszcze czym zajmuje się to stowarzyszenie?
Pomaga dzieciom, pomaga rodzicom, pomaga ogólnie młodzieży.
Dobrze, pomagajmy wszyscy. Naszym gościem była Marta Magda, psycholog i pedagog. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również za rozmowę.